Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight.
Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Michał Wampir Pasternak, największa gwiazda polskich freak fight.
Nie no, największy atencjusz, ja nie schodzę cały czas, w formie muszę być. Największy atencjusz polskiego MMA. Siema.
Dzisiaj miałem okazję tutaj zobaczyć, że trenujesz z Zadymą, czyli rozumiem taki sojusz trochę antytyburski został nawiązany.
Nie, no to do tego takie podejście. Po prostu Tomek, jak wczoraj byłem gdzieś, to spotkałem Tomka i mówi, że jest z Warszawy i że nie zrobił treningu i zaproponowałem mu, że jeśli ma ochotę, może wpaść do nas rano i trochę potrenować.
Jak tam ocenisz umiejętności Tomka?
Powiem Ci, że w porządku. No to, że stójkę ma dobrą, to każdy wie, ale widzę, że w parterze i jeśli chodzi o jiu-jitsu, łapie już taki luz i nie robi czegoś siłowo, tylko już wie mniej więcej, co ma zrobić i jak się skręcić.
Paweł Tyburski dość ostro do ciebie, jest pewny właśnie, odważnie, pewny siebie.
No. Dość odważnie. No odważnie, odważnie.
Czy ty się spodziewałeś, że Paweł będzie taki pewny siebie przed walką z tobą?
Nie wiem, ja nie wiedziałem, czego mam się spodziewać, jeśli mam być szczery. Nie miałem jakiegoś zarysowanego planu do tego, jak on się będzie zachowywał. To ciężko jest mi to stwierdzić, ale wiem, że czy na mnie to zrobiło jakiekolwiek wrażenie? No żadnego.
<laughs> Wyobrażam ciebie, jak to robi na tobie wrażenie.
No. No właśnie, no o to chodzi, no.
Nie?
Paweł coś tam mówi o mojej emeryturze i tym, że on da radę mnie wysłać na emeryturę. No nie wiem, Paweł, ogólnie uważam, że ludzie, którzy o mojej osobie dużo mówią, nie mają świadomości tego, z jakimi zawodnikami walczyłem i kto nie dał rady mnie jeszcze wysłać na emeryturę, więc na początek to proponowałbym sobie sprawdzić jednak, z kim walczyłem, kiedy walczyłem, a dopiero później się odzywać na takie tematy. I jak ja również uważam, że to on bardziej chyba szuka już takiej posady, bo wie, że ta walka mu nie wyjdzie i musi mieć takie koło ratunkowe, dlatego nagrywał gdzieś te filmiki, pokazując, że już ma jakąś fuszkę na boku.
Nie wiem, czy widziałeś, ale też trenera Oknińskiego na emeryturę wysyłał na story.
No tego nie widziałem.
Nie wiem, jakieś mi śmignęło, że chyba może i trener powinien pójść.
Kurwa, to ja nie wiem, to może on pracuje teraz w jakimś urzędzie i decyduje o tym,
Znaczy jakby był z ZUS-u,
Jaki jest wiek emerytalny, nie?
to raczej by nie wysyłał na emerytury.
No raczej nie.
Dobra, ale już tak żartobliwie już zejdźmy z tematu żartów, ale ciekawi mnie, czy ty uważasz, że to jest jakiekolwiek dla ciebie wyzwanie w stójce, bo umówmy się, w MMA to raczej by to nie miało sensu, ale w stójce dużo osób mówi, że ty jesteś bardziej parterowcem i że w stójce Tyburski ma szansę.
Nowa instytucja. No. Znaczy dużo osób mówiło nawet kolega twój, nie redakcyjny, tylko z branży, mówił, że w ogóle w walce z Szeligą się nie pokazałem jakoś wybitnie.
A, Kuba, tak?
No, także to wiesz, co ja bym nie zrobił, to ktoś jak ma wyrobione zdanie, ja już tak do tego podchodzę na mój temat, to ja już tego nie zmienię i już chyba nawet nie będę za bardzo próbował. Czy uważam, że jest to duże wyzwanie, bo on ma jednak dobrą stójkę, tylko zobaczymy kwestię tego, jak się odnajdzie w walce i czy, bo on może dobrze wypadać na sparingach, a zobaczymy jak to jednak będzie, jak wypadnie w walce. Wiesz, najgorsze to jest to, że gość, który tak naprawdę w porządku, ja cenię jego jakąś możliwości stricte uderzane i tak dalej, ale wiesz co jest takie dziwne, że gość, który tak naprawdę z kim on walczył? Takim mocnym. No.
No, tak ciężko powiedzieć.
No dużo masz tych zawodników. I on mówi na temat moich możliwości i w taki sposób się wypowiada, to dla mnie jest tak trochę kurwa żałosne, wiesz? Tak, jeśli ja mam być szczery, bo tak jak mówię, no jednego, czego mi nie możesz zarzucić w życiu, to że nie brałem mocnych wyzwań, bo ja je brałem i to nawet niektóre wyzwania były na tydzień przed galą i tak dalej, a teraz jest tak, wiesz, tak jak opierdoli ta dziwka Kwiecińska i jeszcze kilka tych, no i to często słyszę, że ja jestem nudny, że kiedyś byłem dobry. Kurwa, no jak ja kiedyś byłem dobry, to chciałbym, żeby mnie zawsze określali tacy ludzie wybitnie mocni sportowo, jak ci, co właśnie mówią. No bo ja też mogę mówić dzisiaj o Lewandowskim, że jest słaby. Nie? Mówię, że to jest takie chore, no.
Zaraz przejdę do tego, bo właśnie już się powoli kolejka do ciebie robi do walki. Ale jeszcze mnie ciekawi, jak się udało...
Kiedyś to ja byłem największym atencjuszem, no.
No już jak to się szybko zmienia. Jak się udało trenera Mirka przekonać do walki w K1 z podopiecznym trenera Szyszki, bo mówił, że to jest niemożliwe, a jednak jest taka walka.
Rzucisz mi wodę? Ja go nie przekonywałem. Zadzwonił do mnie i powiedział, że mam walkę w K1 z tym Pawłem Tyburskim i tyle. I
A to Mirek jest takim twoim menadżerem, można powiedzieć?
tak.
A, to ciekawie.
Ja nie mam menadżera, tylko trener. I świetnie się sprawdza.
To dobra. No, <laughs> na pewno potrafi mocno negocjować. Słuchaj, właśnie.
No.
Alan Kwieciński wyzywa cię do walki już teraz. Wcześniej to ty chciałeś z nim się bić.
Kwiecińska.
No i Zadora po walce też, po wygranej z Kasjuszem, też jest gotowy już się z tobą bić.
Ale to Zadora jest gotowy ze mną bić się. Zadora to jest pełen debil. <laughs> To bez kitu. Ty, chłop mnie wyzwał do walki. Później ja mu powiedziałem, nie ma problemu, walczmy. To później mówił, że on żartował. Kurwa, no on tak mówił, to są jego słowa. Mówi, że on żartował, że ja to przyjąłem na poważnie i tak dalej. Później przed galą robi wywiad, mówi, że no on tak nawet nie wie, o co ten konflikt wyszedł. On tak naprawdę nic do mnie nie ma. Po wygranej z Kasjuszem, jeden dzień później, bo to nie było tak, że rok minął, mówi, że on ma ze mną ostry konflikt i tak dalej. On ma coś z banią, bez kitu. <laughs> On mnie wyzwał do walki, wybierając sobie formułę. Niech sobie wybierze wagę i niech wybierze jeszcze moją garzę, nie? Bo to jest mało. Słuchaj, ja rozumiem, że ja przyjmuję wyzwania, chociaż niektórzy mówią, że mi brakuje wszystkiego, nie? Ja przyjmuję często warunki tej drugiej osoby. Ty, ale gwiazdka to nie trwa cały rok. <laughs> To co oni zwariowali? Kwieciński chce się bić, też wymyśli wagę, wszystko, formułę. Zadora mówi, że on mi może dać ten, że w moich warunkach mogą być rękawice od MMA. No kurwa. To zróbmy w MMA w rękawicach od boksu. No, chłopie, ja to mogę godzinami to jego gadanie nie wiem, w ogóle to jest ich świat, rozumiesz? To jest ich świat, ich statek, daleko od brzegu i tam jest impreza i jak oni zacumują, to dopiero zobaczą, że rzeczywistość to jest zupełnie coś innego. Ja mogę walczyć na każdych zasadach, z każdym, tylko moja garza musi być odpowiednia do wyzwania. Nie ma najmniejszego problemu. Ja nie mam tak jak oni, że jestem wystraszony, że ja ojeju, mógłbym przegrać albo coś. Kurwa. Nie. Na tym to polega, żeby brać w życiu wyzwania i mieć takie wyzwania, że nie zawsze jak jest to wyzwanie, to musisz wygrać. A oni, ja odnoszę wrażenie, że każdy za wszelką cenę chce wygrać, a nie brać jakichkolwiek większych rzeczy. Tylko u nich się liczy wygrana, ich warunki i tak dalej. Dobra, to u mnie będą się liczyć inne kwestie. I tak dostaną wpierdol, i tak będą bici i koniec, nie?
Ale dawno nie widziałem cię tak uśmiechniętego, więc to chyba...
Bo mnie rozpierdala to mordo, no. Ja pierdolę, to teraz jak ja bym Powiedział do kogoś, że ty dawaj, będziemy się bić. On mi odpowie tak, no to bijemy się, ale. I wtedy mówię to wielkie ale. I stawiam warunki. Zauważyłeś, że każdy mi daje jakiś warunek? Zawalczymy w tym, w tamtym, tu, tam i tak dalej. No, Kwieciński to w ogóle to już jest odjechany. 500 000, na początku było, że nie zawalczy, później 500 000, teraz on może ze mną walczyć. Ten śpik to może walczyć z dziećmi, kurwa, w przedszkolu, a nie ze mną. Idioto. <laughs> To jest pełen idiota. No czym on miałby ze mną walczyć? Przecież chłopie to jest rzeź. <laughs> Rzeź, a nie walka. No.
Michał, <laughs> może przejdę z tego tematu jeszcze na ostatnie Wotorę, bo nie mieliśmy okazji po nim gadać.
Tam też wszyscy chcieli ze mną walczyć. Byłem na konferencji, gdzie prowadziłem z moim kolegą, pomocnikiem z EBE konferencję, pomagaliśmy ją prowadzić i w momencie, kiedy przyszłem na konferencję, to 3 albo 4 zawodników z Wotory chciało ze mną walczyć.
No widziałem, Rzeźnik też, ktoś tam jeszcze, Owsiany.
Tak. Apteka, Owsiany i ktoś jeszcze. Tylko szkoda, że jak ja byłem w tym Wotorze, miałem 2 pasy, to musiała organizacja ściągać kogoś spoza tego Wotorę, żeby ze mną walczył. A teraz chcą walczyć wszyscy. No, życie jest dziwne, bardzo przewrotne.
Przewrotne. A jak tam w ogóle ocenisz sytuację, która się działa po walce Minda Apteka?
No, powinna teraz The War zorganizować walkę 3 na 3.
<laughs> Kogo z kim?
No, tam co był ten jeden, co chciał kopnąć Mindę, drugi ten, co rzucił butelką i każdy by zarobił.
Bo, no Apteka na pewno nie zawalczy. No,
No nie wiem, nie mam pojęcia. Nie interesują mnie takie rzeczy, także nie wbijam się w ten temat, ale no jakby chcieli się bić później po tym, no to zawsze można zrobić walkę 3 na 3, zarobić przy tym pieniądze, nie? Jeden zarobi dużo więcej, bo jeszcze wpierdol.
no, Adam Okniński tam był gotowy, widziałem też.
No, ale to wiesz, no, takie rzeczy nie powinny się zdarzać na galach sportowych, nie?
No dobra, Michał, bo tutaj cię przeciągnęli niektórzy dużo czasu, więc przechodzimy. <laughs> Nie będę tutaj, nie będę robił afer, więc dziękuję ci bardzo i czas dla ciebie i dla twoich sponsorów.
Zrób aferę. No tak, i korzystając z okazji chciałbym przede wszystkim podziękować sponsorom, bez których oczywiście nie mógłby być tym największym atencjuszem, nie męczyć was w tych wywiadach, ale to też jest z korzyścią dla was, bo możecie sobie mnie pokomentować, pohejtować i tak dalej. To chciałbym podziękować przede wszystkim firmie, która jest ze mną najdłużej, firma Tom Trans, Tomasz Smołuch, Royal Collagen, najlepszy kolagen. Piłeś? Boli cię coś?
Boli zawsze, ale nie piłem.
No to dlatego cię boli. Dlatego cię boli, bo nie piłeś. M-Format meble dla ciebie, MGN, najlepsze suple, Silent, Widzisz Wszystko.pl, restauracja Antresola i nowy sponsor Środowisko Miejskie. Rozumiesz to? Środowisko Miejskie, a ty co tam masz? Charakterni. To ja jestem Środowisko Miejskie teraz.
Obaj jesteśmy z ulicy charakterni.
Nie, ja nie jestem z ulicy.
<laughs> Sezamkowe. Nie no, ja to żartuję.
Z ulicy to są inni. Ci, którzy kurwa dużo o tym gadają. Jestem z ulicy, to się dla mnie liczy. <laughs> I pokazują się, wiesz, że to oni są z ulicy. A później kurwa nie są z ulicy, jak dostają po głowie.
Kto ma wiedzieć, ten wie. Dziękuję.
To kto <laughs> gdzieś ten wie, nie? Pozdrawiamy wszystkich.
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight.